W układzie współrzędnych punkty A, B są wierzchołkami trójkąta ABC. Wierzchołek C leży na prostej y równe 2x plus 3. Oblicz współrzędne punktu C, dla którego kąt ABC jest prosty. Czyli mamy trójkąt prostokątny. Pewnie zrobienie tego w układzie współrzędnych byłoby może lepsze, ale nie trzeba akurat tego zadania tutaj w układzie współrzędnych wykonywać. Zrobię taki rysunek bez układu. Mam punkty AB, mam prostą, ja tutaj zaznaczę kolorem czerwonym, prosta y równy 2x plus 3. Kąt ABC jest prosty, to znaczy, że to jest kąt przy wierzchołku, ten kąt prosty znajduje się przy wierzchołku B. Tu jest kąt prosty. No i w takim razie, jeżeli trójkąt ABC, no to punkt C musi leżeć i na tej prostej, i na tej czerwonej. Na tej czerwonej wiemy z treści zadania. I współrzędne punktu C, dla którego kąt ABC prosty, no czyli musi na tej prostej również leżeć. Tutaj jest punkt C i tu mamy trójkąt ABC. Punkt C leży na prostej czerwonej i prostej BC. Jeżeli będę miał te dwie proste, to z układu równań ten punkt C będzie można wyznaczyć. Jak wyznaczyć prostą BC? Prosta BC jest prostopadła do AB. Prostą AB mogę wyznaczyć, ponieważ znam dwa punkty, przez które ta prosta przechodzi. No i prosta BC jest prostopadłą do niej i przechodzącą przez znany mi punkt B. Czyli te informacje wystarczą do wyznaczenia tego punktu. <clears throat> Równanie prostej przechodzącej przez dwa punkty. Mamy wzór w tablicach maturalnych, gdzie można podstawić i wyznaczyć równanie prostej przechodzącej przez dwa punkty. Ja to zrobię, rozwiązując układ równań. Prosta w postaci kierunkowej i dwa punkty A i B leżą na tej prostej. No to podstawiam najpierw punkt A, x4, y3, czyli 3 równa się 4a plus b. Punkt B 10, 5, czyli y5, a jest 10, nie a, tylko x. Układ metodą przeciwnych współczynników, czyli mnożę jedno równanie razy minus 1 i dodaję stronami, albo to samo jest, jeżeli te równania odejmę stronami, czyli minus 2 to jest minus 6a, b się redukuje i po podzieleniu przez minus 6 a jest równe 1 trzecia. I tą 1 trzecią podstawiam do pierwszego z równań, czyli 3 równa się 4 razy 1 trzecia plus b, czyli mam 9 trzecich odjąć 4 trzecie równa się b, czyli b jest równe 5 trzecich, zatem prosta AB przechodząca przez punkty AB ma równanie y równa się 1 trzecia x plus 5 trzecich.
Tak naprawdę to liczenie tego 5 trzecich tych 5 trzecich nie było konieczne. Wystarczy sam współczynnik kierunkowy. Ja będę pisał równanie prostej prostopadłej do tej prostej, a żeby napisać równanie prostej prostopadłej, wystarczy sam współczynnik kierunkowy. Czyli tak naprawdę to liczenie tego b tutaj jest akurat w tym zadaniu zbędne. Prosta prostopadła. Prosta prostopadła, współczynnik kierunkowy jest odwrócony i przeciwny, czyli y równa się minus 3x plus współczynnik b. Ta prosta prostopadła, to jest ta prosta tutaj, wiem, że przechodzi przez punkt B, czyli podstawiam współrzędne punktu B, czyli y5, x10, czyli b jest równe 35, zatem prosta BC ma równanie y równa się minus 3x dodać 35. Punkt C leży na prostej BC i leży na tej czerwonej prostej 2x plus 3, zatem skoro leży na dwóch prostych, w punkcie przecięcia się tych dwóch prostych, to wystarczy rozwiązać układ równań. Y równa się 2x dodać 3 oraz y równa się minus 3x dodać 35. Ten układ akurat rozwiążę metodą podstawiania. Y wyznaczonego z drugiego równania podstawiam do pierwszego, czyli minus 3x dodać 35 równa się 2x dodać 3. Przenoszę x na drugą stronę, czyli minus 5x równa się minus 32 i po podzieleniu przez minus 5 x jest równe 32 piąte. Podstawiam to do pierwszego równania, czyli y równa się 2 razy 32 piąte dodać 3, czyli y równa się 64 piąte dodać 15 piątych, czyli y równa się 79 piątych. I to są współrzędne szukanego punktu C, czyli C jest równe, czyli C ma współrzędne 32 piąte i 79 piątych.